Ale fajna skała. Coś niebywałego. Z takim pięknym widokiem. Straszne bagno tu jest w tym głównym szlaku beskidzkim. Konkretne błocko. Idę albo nie idę. Sama woda wszędzie. Jest dreszczyk emocji. Taka spontaniczna wycieczka dzisiaj. Generalnie byłem rano na wschodzie słońca na Ochodzicie. Wracając stwierdziłem, że zatrzymam się na przełęczy Kubalonka. Zrobię sobie jakiś godzinny, dwugodzinny spacer. Zaczęło się asfaltem. Myślałem, że do końca będzie asfalt do schroniska na Przesłopie. A tu się zrobił całkiem przyjemny szlak. Fajny jesienny spacer. Liczę na to, że to słońce, które jest nad mgłą i bezchmurne niebo, w końcu się kiedyś pojawi i wysuszy mi buty <laughs> i kurtkę. Wzgórze Szarcula z takim pięknym widokiem. Ale fajna skała. Nawet nie wiedziałem, że takie skały są tutaj w okolicy Wisły. Przyznaję. Fajne miejsce. Wow! Ale tu się drzewo wrosło w skałę. Coś niesamowitego. Coś niebywałego. Ale fajne miejsce. I pomyśleć, że w Gliwicach jest teraz pewnie z 16 stopni, słoneczko. Piękny świąteczny dzień. A my tutaj od wiatru i wilgoci się telepiemy. A tu normalnie jakieś single się zrobiły. Dobrze, że już kleszczy nie ma. Chyba. <laughs> Taki kontrast kolorystyczny. Szkoda, że ta brzuska się złamała. Bądź ktoś ją złamał. Ale bagno.
A tu jakiś mostek. Tak, już mam mokre buty. Ale miło, że jest mostek. Tam dzisiaj byliśmy rano. Koniaków i Ochodzita. Tam gdzieś majaczy. Idę w tej mgle. Nie widać, gdzie jest słońce. Niebo ma wszędzie taki sam kolor. Ja mam wrażenie, że idę w kółko. Ja sobie zdaję sprawę, że pomału podążam głównym szlakiem beskidzkim w kierunku schroniska na Przysłopie, w kierunku Baraniej Góry. Ale no ewidentnie szlak cały czas skręca w lewo, więc wrażenie jest takie, że się chodzi w kółko. Straszne bagno tu jest na tym głównym szlaku beskidzkim. To jest w końcu główny szlak, więc spodziewałbym się, że jest w lepszym stanie. No niestety okazało się, że na szlaku miejscami jest błoto. I zamiast iść szybkim tempem, siedzieć kluczy. Mam obydwa mokre buty w tej chwili. Nie idzie się przyjemnie, więc chyba sobie odpuszczę ten Przysłop. Dojdę do Stecówki i chyba wrócę asfaltem, bo naprawdę to obchodzenie tego błota, te kałuże, trochę słabo to wygląda. No tu jest trochę lepiej, no ale to są takie miejsca. Zaraz gdzieś dojdę do strumyka i znowu się zrobi takie błoto, że no, miejscami się idzie tak, że w ogóle nie wiadomo, którędy szlak prowadzi. Dziwne, bo jesteśmy raptem godzinę od przełęczy Kubalonka. To jest przełęcz Kubalonka, to jest takie miejsce, gdzie można dojechać samochodem, więc jest duża presja turystów. Pewnie wszyscy idą na Stożek, nie w tym kierunku. A szkoda, bo szlak jest bardzo fajny, jest dziki. Ja wyszedłem o 8:30, do tej pory nie spotkałem nikogo. Raz mi jeleń tylko śmignął. A tak to nikogo na szlaku. Ma to swój urok.
Ale też w przypadku jakiegoś załamania pogody czy czegoś, no jest trochę strach iść samemu, mając świadomość, że tędy nikt nie pójdzie dzisiaj już pewnie. <laughs> Także jest dreszczyk emocji. Ale ładny szlak, naprawdę. Muszę się przyznać, że idę tędy pierwszy raz. Jakoś też nie było mi tu nigdy po drodze. <laughs> Więc może stąd się bierze fakt, że ten szlak jest mało uczęszczany. Ale no już żałuję, że nie byłem wcześniej. W jakichś takich troszeczkę dogodniejszych warunkach. Tak jak tutaj właśnie widzę. Tu jest błoto i to takie błoto, że ponad kostkę. Z tamtej strony też jest błoto. Tam jest niby trawa, ale ja już znam tą trawę, tam też jest strumyk pod tym. Muszę tam przechodzić po patykach, kombinować. A niestety to zabiera czas. Tu jakieś pseudokładki są. No i teraz pytanie, dołem? Dołem bym nie szedł, bo dołem woda płynie. Idę górą. No, ale to też takie pozorne jest, bo tu jest błocko z tej strony. Tu też jest błocko, to takie konkretne błocko. Więc jedyna opcja to przejść. Idę albo nie idę. Dobra, chyba będzie tym razem nóg nie zmoczę. A niestety, tu jest błotko. Tam muszę iść. Ale to już nie będę kozaczyć z kamerą. Tylko biorę dwa kijki, bo tam muszę skoczyć na suche. Masakra jakaś. Miejsce okazało się takie, że sama woda wszędzie. Gdyby nie to, że to można obejść i wrócić asfaltem, to nie szedłbym dalej. Parę razy już odchodziłem już dobre 100 metrów od szlaku, żeby to obejść. Jakby jeszcze wróciła ta mgła, a ona pewnie wróci koło 15, to naprawdę by się zrobiło hardkorowo. A to miała być przyjemna wycieczka dzisiaj. Naprawdę fajnie tu. Podoba mi się ten szlak. Jak jest sucho oczywiście. Droga usypana płatkami brzozy. <laughs> Fajnie to się tak komponuje. Odcienie żółci i brązu. Modrzewie już łapią swoje listopadowe kolory. Jeszcze trochę zielone są, a ten już mniej. Uwielbiam ten kolor modrzewia w listopadzie.
O, tu pięknie widać złoty modrzew. Coś pięknego. No dobra. Kolory mi trochę poprawiły nastrój, bo miałem moment zwątpienia, jak zmoczyłem kolejny raz buty. Fajnie tu. Jednak warto było iść. Zawsze warto iść. Chyba dzisiaj już marne szanse na to, że się wypogodzi. Coś tam widać. Koniaków, ale słabo. Doszliśmy do Stecówki i dalej nie idę. W końcu coś widać. Skrzyczne. Ciekawej perspektywy. Bo tutaj po prawej stronie jest Malinowska Skała, po lewej Hala Skrzeczeńska, a wieża Skrzycznego jest jakby po środku. Taka ciekawa perspektywa. Tu już Stecówka z dołu, a tu jest punkt widokowy, na który sobie pójdziemy.